Ho. Dzisiaj wracając przez miasto spotkałem trzy grupy ludzi i do każdej chciałbym coś powiedzieć. Oczywiście, no nie bezpośrednio do każdej z tych, no ale do takich grup, które mogłyby yy, skonfrontować się ze mną. Pierwsza grupa to była grupa ludzi, którzy klaskali, nie wiem, jakiś bili brawo, ale uśmiechali się, mówili ho, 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 fajnie, fajny pomysł. Do tych ludzi chciałem tylko powiedzieć tak, trzymajcie taką gardę, super macie energię, do przodu, święta coraz bliżej, rozsiewajcie tą radość i szczęście. Druga grupa to była grupa ludzi, którzy była smutna, przychodziła koło mnie tak, nie. Do tych ludzi chciałem powiedzieć tak, no smutek jest czymś normalnym, raz jest lepiej, raz jest gorzej, ale nie poddawajcie się, święta są coraz bliżej, nawet jeśli nie są, to są jakieś idealne święta, to są wasze święta. Macie rodzinę, to spędzicie z rodziną, macie bliskich, z bliskimi, a nawet jak jesteście sami, to możecie znaleźć kogoś, kto wam w tym pomoże, żeby ten dzień nie był taki zły. A trzecia grupa to grupa ludzi, która patrzyła na mnie jak na debila, no i z taką pogardą. To do takich ludzi mogę powiedzieć tak, cytując, ale to nie do mnie tak. Słuchajcie, jeśli coś wam się nie podoba, że ktoś stara się dawać radość innym, no to myślę, że to nie jest problem w tym człowieku, tylko w was. To jest jedna rzecz. A druga rzecz, pamiętajcie o tym, że święty Mikołaj patrzy i dostaniecie rózgi, a na pewno nie dostaniecie fajnego prezentu za niemiłe zachowanie. Trzymajcie się ciepło, święta coraz bliżej, to nie jest ostatni vlog. Uważajcie się, żeby wam nic złego się nie stało. Oczywiście to jest bardziej do tych osób, które nie lubią świąt. Buziaczki, misiaczki, pa, cześć!